Cześć, tutaj Elfik. Wiecie, co lubię? Lubię sprawdzać, jak drobne z pozoru zmiany potrafią mieć ogromny wpływ na to, jak ostatecznie wygląda nasz rysunek czy obraz. I tym razem wpadły mi w ręce dwie techniki, które wydają się mocno do siebie podobne, czyli pastele twarde i pastele suche. Które z nich spodobają mi się bardziej, które będą przyjemniejsze w pracy i przede wszystkim, czy będzie widać jakąkolwiek różnicę na jednej i drugiej stronie rysunku? Które z nich warto wybrać? Jak się sprawdzą? Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was do oglądania. Jak pewnie zdążyliście zauważyć, w rysowaniu i w malowaniu też fascynują mnie nie tylko sprawy techniczne, takie jak poprawne odwzorowanie proporcji czy światło cienia. Bardzo lubię, kiedy mój rysunek ma jakiś motyw przewodni i często staram się, by wzmocnić ich temat poprzez zastosowanie odpowiedniej kolorystyki czy techniki, kadru i innych rzeczy. Z tego powodu na moim kanale możecie zobaczyć mnóstwo filmów, na których robię dokładnie takie same rysunki, ale zmieniam w nich tylko jedną rzecz. Na przykład cenę danego produktu, czy może styl, albo technikę. Potem na końcu decyduję, która wersja podobała mi się bardziej i zastanawiam się, z jakiego powodu tak było. Prowadzenie kanału na YouTube sprawia, że mam okazję przetestować mnóstwo różnych technik i spośród nich wybierać te, które w danym momencie pasują mi najbardziej. Tym razem dzięki uprzejmości firmy KOH-I-NOOR wpadły mi w ręce dwa pudełka różnych pasteli i postanowiłam sprawdzić, czym się różnią, bo okazało się, że typów pasteli jest więcej niż sądziłam i że każde z nich mają różne właściwości. Pierwszym pudełkiem były pastele suche Toison D'Or, których już kiedyś używałam. Wykonywałam nimi wtedy portret Torina Dębowej Tarczy, więc kojarzyłam, jak się zachowują. Natomiast drugi komplet, jaki otrzymałam w ramach współpracy, to pastele twarde Gioconda, których chyba nigdy wcześniej nie miałam. Sprawdziłam oba zestawy na różnych papierach dedykowanych do pasteli, bo popełniłam kiedyś taki błąd, że próbowałam rysować pastelami suchymi na kartce do ksero, takiej bardzo gładkiej i śliskiej, i byłam w wielkim szoku, dlaczego to nie działa. I ciekawe, czy są tutaj z nami osoby, które też tak mają i którym też jest teraz wstyd. Okazało się, że pastele twarde bardziej wczepiają się w papier i to na tyle, że nie rozmazują się pod naciskiem palca. Było więc naturalne, że postanowiłam to ich użyć w pierwszej kolejności. Testując pastele jednocześnie wybierałam papier, jakiego użyję do rysunku. Zdecydowałam się na ten z barwionymi kartkami, bo na nim dużo ładniej wygląda narysowane światło.
Bardzo często polecam na moim kanale używanie papieru innego niż biały, bo na nim właśnie genialnie wygląda narysowane światło, ale sama z uporem maniaka bardzo często rysuję na kartkach białych i powód jest taki, że po prostu posiadam bardzo dużo białych bloków rysunkowych i chciałabym je wszystkie wykorzystać, a nie dokupować sobie wciąż nowych. Także to jest w zasadzie jedyny powód. No dobrze, ale rysunek zaczęłam od pasteli twardych. Używałam kompletu Gioconda 48 kolorów. Pastele były w formie wąskich sztabek, przez co rysowanie cienkich linii i szczegółów nie było tak trudne, jak mogłoby się wydawać. Chociaż wydaje mi się, że wszyscy dobrze wiemy, że urok pasteli polega właśnie na tym, by stworzyć rysunek niekoniecznie szczegółowy, taki ulotny, ale o tym będzie w dalszej części programu. Zastanawiałam się, czy wykonać szkic ołówkiem, ale skoro w poprzednim filmie mówiłam o malowaniu bez szkicu, to dziś też spróbuję pociągnąć ten temat i udowodnić, że ma zastosowanie nie tylko wtedy, gdy mowa o kryjących farbach. Oba rodzaje pasteli, których używałam, mają dobre krycie i umożliwiają zakrywanie pierwszych warstw kolejnymi warstwami, dzięki czemu brak szkicu w ogóle mnie nie stresował. Zdjęcie, które wybrałam, miało bardzo delikatny, taki ulotny wręcz charakter. Było trochę jak sen za lekką mgiełką, wręcz impresja. A brak szkicu pomógł mi tą impresję, czyli właśnie wrażenie, podkreślić. Szkic warto stosować wtedy, gdy zależy nam bardziej na efekcie realistycznym, taki wręcz przyziemnym, ale chyba zgodzimy się, że w tym rysunku zupełnie nie o taki efekt nam chodzi. Tutaj miało być lekko, ulotnie i cukierkowo. Pastele twarde nie ulegają rozcieraniu i bardzo mocno kryją. Są na bazie wosku i nawet przypominają swoją twardością grafity kredek. A mimo to możecie zauważyć, że rysunek wyszedł mi taki delikatny i bardzo lekki. Dzięki woskowej formule kolory bardzo łatwo się mieszały i praca była przyjemna. Pastele ślisko sunęły po dość chropowatej kartce, zostawiając wyraziste plamy koloru. A ja mam wielką ochotę, by użyć ich też do bardziej szczegółowego rysunku. No dobra, ale czas na pastele suche. Ta technika kojarzy się z pracami o niewielkiej liczbie detali, ale widziałam wykonane nimi rysunki także bardzo detaliczne, jak ten autorstwa Paula Bartletta. Tak sobie myślę, że powinnam w niedalekiej przyszłości w ramach wyzwania spróbować narysować coś bardzo, bardzo szczegółowego, hiperrealistycznego może, właśnie pastelami. I to brzmi jak coś, co mogłoby zająć bardzo dużo czasu i byłoby dość trudne, no ale YouTuber zrobi dla swoich widzów wszystko, prawda? Wszystko dla waszej rozrywki. Dajcie mi znać, czy jesteście czymś takim zainteresowani.
No dobrze, ale pomówmy o mojej inspiracji na dzisiejszy rysunek. Przyznam, że poszłam tutaj drogą dość prostych skojarzeń i uważam, że nic w tym złego. Choć pastele występują w wielu kolorach, w tym w neonowych, ciemnych czy nasyconych, to jednak samo słowo pastelowy kojarzy się z odcieniem mocno rozbielonym i delikatnym. I z tego właśnie powodu zaczęłam szukać zdjęć w takich właśnie barwach. Zatopiłam się w świecie zachodów słońca, makaroników, kostiumów od Chanel i ostatecznie wybrałam zdjęcie, które już od dawna miałam zapisane na swoim dysku, ale brakowało mi odpowiedniej techniki, by je odtworzyć. Kredki, farby czy ołówki wydawały mi się zbyt nachalne do przedstawienia tej ulotnej scenki. Co innego pastele suche, które są pyliste i miękkie. Można je bardzo łatwo rozmazywać wiszerem i wymazywać gumką. W języku angielskim są właśnie zwane soft pastel, czyli pastele miękkie, delikatne wręcz. I istnieje także wersja super sucha, chociaż w zasadzie powinno się mówić super miękka. Zawsze mnie intrygowała ta niezgodność w nazywaniu pasteli suchych pastelami miękkimi w języku angielskim. Jeżeli któryś z moich widzów ma więcej informacji na ten temat, dlaczego to zostało właśnie w taki sposób przetłumaczone, to bardzo proszę, niech mi da znać, ciekawa jestem. Tak nawiasem mówiąc, Lana Del Rey, którą dziś rysuję, jest jedną z tych osób, które naprawdę warto portretować. Ma bardzo ciekawe rysy twarzy, które często tworzą dość ciekawy światłocień. Tutaj na tym rysunku akurat go nie widać, bo i rysunek, i zdjęcie skupiają się raczej na tym cukierkowo-sielskim klimacie pikniku, który podkreślałam, rozmazując niektóre fragmenty wiszerem. Przyznam, że do tej pory raczej nie sięgałam po pastele suche ze względu na to, że są one dosyć krótkie i niewygodnie mi się je trzyma oraz mam taką przypadłość, że bardzo nie lubię dotykać suchych rzeczy, takich jak kreda czy cienkie rajstopy. Na szczęście okazało się, że istnieje gadżet, który rozwiązuje te problemy. Koh-i-noor ma w swojej ofercie uchwyt do pasteli. Jestem tym przedmiotem zachwycona, bo doskonale chwyta oba rodzaje pasteli, mimo że różnią się średnicą i kształtem. Ale najlepsze w nim jest to, że jest dość ciężki, przez to, że czujemy się, jakbyśmy trzymali coś drogiego. W filmie, w którym robiłam przegląd akcesoriów do rysunku hiperrealistycznego, wspomniałam Wam, że posiadam zestaw darmowych przedłużaczy z Wisha i że one są w porządku, ale powiem Wam, że kiedy wzięłam w ręce ten przedłużacz z Koh-i-Noora, to jednak chyba zmieniłam zdanie na temat tamtych przedłużaczy, bo ten jest taki ciężki i porządnie wykonany, przez co mamy wrażenie, że trzymamy w rękach coś bardzo drogiego. I nawiasem mówiąc, muszę kiedyś pokazać ten przedmiot moim niezwiązanym z rysunkiem znajomym i zapytać, z czym im się kojarzy ten przedmiot, czy ich zdaniem jest ten przedmiot. I koniecznie pamiętajcie także o zabezpieczeniu waszego pastelowego rysunku fiksatywą, żeby uchronić go przed roztarciem. Na opakowaniu fiksatywy zauważyłam napis ochrona UV I uznaję, że stosowne będzie dodanie, żebyście nie używali tej fiksatywy jako lakieru do włosów. I pewnie słuchając tego, co ja tutaj teraz mówię, myślicie sobie, no dobra, ale kto byłby taki głupi, żeby fiksatywy używać do włosów, jako lakieru do włosów? No a mi się przypomina sytuacja takiej pewnej kobiety, której skończył się lakier do włosów i postanowiła w swym geniuszu użyć kleju w sprayu. I skończyło się na ostrym dyżurze w szpitalu i rachunku na 10 tysięcy dolarów, z tego co pamiętam. Także przedmiotów nieprzeznaczonych do użytku na skórze nie używamy na skórze. Przedmiotów przeznaczonych do rysowania używamy do rysowania, a na pewno nie próbujemy psikać nimi sobie w głowę albo w twarz. Musiałam to dodać. No dobrze, koniecznie dajcie mi znać, która z tych stron podoba Wam się bardziej, które z tych pasteli są Waszym zdaniem ciekawsze, które powinnam wypróbować. Dajcie mi też znać, czy Waszym zdaniem w ogóle widać różnicę pomiędzy poszczególnymi stronami. Wydaje mi się, że z daleka mniej widać, ale z bliska ta różnica już jest dosyć znacząca. Dajcie mi też znać, czy Waszym zdaniem powinnam podjąć się wyzwania i spróbować narysować rysunek hiperrealistyczny przy użyciu tych pasteli. I jeśli tak, to których. A jeżeli lubicie elfy albo rysowanie, albo mnie, to subskrybujcie kanał, lajkujcie fanpage, piszcie komentarze i dawajcie łapki w górę. Cześć! Dudzik, jakbym cię zapytała o to, do czego to jest, to co byś powiedziała? Jakbym ci nie powiedziała, do czego to jest, to co byś powiedziała? Family friendly odpowiedź wyłącznie. <laughs> No to jest przedłużacz do pasteli. Po prostu jak masz pastele, które są krótkie, i tak, i to trzymasz po prostu i ten.